Dzień dobry, witam serdecznie, to jest P S T V, ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj o prawicy, o prawicy, która nie jest zjednoczona, o prawicy, która ma swoich przedstawicieli w tych wyborach do Europarlamentu w wielu frakcjach, w wielu partiach, w wielu komitet, komitetach wyborczych. No ale też porozmawiamy, dlaczego tak jest, bo to się nie dzieje bez przyczyny, to ma swoje źródło, to ma swoje mm, powody, więc o tym dzisiaj, a moim gościem jest Samuela Torkowska, Gwardia Korwina. Witam cię serdecznie, Samka.
Witam redaktorze Piotrze i witam wszystkich fanów redaktora Piotra.
<laughs> Witam serdecznie, witam ciebie, bardzo miło cię widzieć. Zanim przejdziemy do rozmowy z tobą, chciałbym tylko podziękować wam za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego bardzo gorąco. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia P S T V, a jeśli ktoś woli szybciej, łatwiej, to można zawsze postawić nam kawę pod tym adresem. Właśnie można to zrobić. W opisie tego materiału znajdziecie odnośniki właśnie, jak można postawić nam kawę i o tym samym nas wesprzeć. Dobrze, mm, Samka, zacznijmy od tego. Dlaczego nie macie w Konfederacji? Dlaczego nie startujesz z Komitetu Wyborczego Konfederacji? Co się stało?
Ja po wyrzuceniu pana Janusza w bardzo niekoleżeński sposób, po kampanii do Sejmu i Senatu jesienią, no postanowiłam pójść w szlak za prezesem założycielem, ponieważ mam jak najbardziej negatywne zdanie o nowej jakości w Konfederacji, może, że tak powiem. To zupełnie nie jest ta sama partia, którą wspierałam przez lata. To nie jest ta sama partia, która była na początku, gdy założycielami byli Janusz Korwin-Mikke, Robert Wylmicki, Grzegorz Braun. No, na pokładzie został tylko Grzegorz Braun. Chłopcy w spodenkach robią politykę po swojemu, robią politykę pod sondaże. No i co ja mogę powiedzieć? Ani przekonania, ani honor nie pozwala mi iść z Konfederacją. W mojej opinii, no mimo że bardzo szanuję posła Grzegorza Brauna i w mojej opinii nadal on zasługuje na wsparcie, zastanawiam się, co jeszcze dalej robi na pokładzie Konfederacji. Widocznie ma swoje powody strategiczne, nie wiem. <laughs> No ale ja, ja, ja postanowiłam wesprzeć pana Janusza Korwin-Mikkego.
Okej, jak gdyby tutaj to, to, to mi się podoba, przynajmniej jesteś konkretna, zawsze od początku miałaś takie, a nie inne poglądy i stoisz na ich straży, ale powiedz mi, troszkę filozoficznie zadam ci to pytanie, jak oceniasz, co się dzieje obecnie w Polsce? Na jakim etapie jest Polska w ogóle, czy, bo, bo to, że Polacy nie wiedzą, na jakim jest, nie zdają sobie sprawy z wielu problemów, to wiemy, ale jak ty to widzisz, w którym momencie, w tym momencie, w tym, którym momencie jest Polska, jeśli chodzi o politykę i jej położenie geopolityczne, jak ty to określasz?
Znaczy ja się bardzo martwię o Polskę. No przede wszystkim trzeba tutaj powiedzieć jasno, że my nie jesteśmy krajem suwerennym. Podpisanie traktatu lizbońskiego to de facto postawienie prawa unijnego nad prawem polskim, więc no, nie ma tu mowy o niepodległości. Bardzo, bardzo boli mnie, odkąd zaczęłam intensywniej angażować się w politykę, założyłam te wszystkie media społecznościowe, wchodzę w dyskusję z ludźmi, publikuję jakieś tam swoje myśli, no to bardzo dobija mnie, gdy widzę, jak polskie społeczeństwo jest już zaczadzone, otumanione. Ludzie po prostu nie chcą przyjąć prawdy, nawet gdy pokazuje im się to czarno na białym. Kapitał amerykański robi swoje, prawda? Skoro T V N i tym podobne media robią ludziom do, do głów od prawie trzydziestu, trzydziestu lat, no to nic dziwnego, że narobiły. Ale, no ale ja nadal jestem przerażona jakby skalą, skalą kompleksów Polaków, skalą ignorancji, agresji. No i jakby ciągle, ciągle walki między PiS a P O. Tyle lat mija, tyle ekspertów się wypowiada, ty, ty, tyle owoców widzimy pracy tych obu ugrupowań. No i no, dla mnie trzeba być ślepym, żeby, żeby jeszcze oddawać głos na tych ludzi. I jeśli kogoś winię za sytuację, w jakiej jest Polska, no a czeka nas być może fala inżynierów ze wschodu, czekają nas jakieś chore standardy zdrowia według W H O, czeka nas Zielony Ład. Oczywiście to wszystko w najgorszym wypadku. No, no i będzie coraz gorzej, będzie coraz gorzej z ideologią L G B T i tak dalej, będzie coraz gorzej w uderzaniem w rodzinę, będzie coraz gorzej z rachunkami, po prostu z rachunkami. Będziemy coraz biedniejsi, co na coraz mniej będzie Polaków stać ze względu na te wszystkie chore restrykcje. No Polska jest aktualnie w fatalnym położeniu. No jeszcze nasi możnowładcy próbują cały czas usilnie wepchnąć nas w wojnę. No i ja nie jestem dobrej myśli, może tak powiem. To znaczy jedyna dobra myśl moja jest taka, że Jezus jest i Bóg czuwa i, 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 no i jakoś to będzie. Ale, ale jak to będzie? No i raczej mam takie negatywne odczucia, że tak powiem. Bardziej, bardziej się martwię niż patrzę z, z pozytywnymi myślami w przyszłość. O, tak, tak powiem.
Okej, dobrze, wróćmy do polityki. Startujecie, czyli ludzie od Korwina, partia Korwin, startujecie z listy bezpartyjnych samorządowców. No wielu osób was za to krytykuje, no bo tutaj mamy partię Korwin, która jest bardzo antyunijna i dzięki Bogu. Z drugiej bezpartyjni samorządowcy to są jednak osoby, które chcą reformować tą Unię. Więc jak wy to godzicie? Dlaczego tak? Czy to po prostu był wynik pewnej taktycznej zagrywki po tym, co się wydarzyło, jeśli chodzi o Korwina i Konfederację, po tym, jak źle został potraktowany przez Mentzena i kolegów Wiplera i resztę?
Czy, czy to po prostu tak wyszło?
No, ja jestem przekonana, że to jest sojusz strategiczny, zresztą, zresztą taki jest pan Janusz, o tym mówił otwarcie i wielu, wielu działaczy partii Korwin. Jest to sojusz strategiczny. Możliwe, że w ogóle nie udałoby nam się wystartować, jeśli właśnie nie to zagranie. Natomiast mogę, mówię za siebie i, jest, i jestem przekonana, że za lwią część działaczy partii Korwin, że nie jest to sojusz ideowy. Ja też, moja prywatna opinia na, na temat bezpartyjnych samorządowców, a też bezpartyjni bezpartyjnym nie, nierówni, to, to, to trzeba też zaznaczyć, no jest taka, że też obawiam się, że to koniunkturaliści. Iść byle z kimś iść, byle dojść, tak? Coś, coś tam ubrać dla siebie. Natomiast no, no nie mieliśmy wyboru. Po prostu strategicznie. Po tym wszystkim, co wydarzyło się po wyborach parlamentarnych w tamtym roku, pan Janusz po prostu no, nie miał dużego wyboru. Wszystko trzeba budować od samego początku, znowu od podstaw struktury. Nie, nie mamy funduszy przecież, jak żadnej subwencji rządowej i tak dalej, prawda? To wszystko, to wszystko, wszystko, wszystko od nowa. Tak naprawdę zdrada Konfederacji w mojej opinii cofnęła sprawę polską o dziesięć lat. I teraz trzeba bardzo dużo dobrej woli i, i mało małostkowości, z czym jest problem na prawicy, żeby się dogadać i żeby iść szeroką ławą, no, czego bardzo bym chciała. Natomiast znowu porozbijaliśmy się na środowiska, Konfederacja Konfederacją, oni nie są już dla mnie wiarygodni, no ale w Konfederacji nadal jest partia Korona Grzegorza Brauna, o której jak mam najlepsze zdanie. No niby pra- za prawicowy podaje się jeszcze P J J. Pan Gadowski z panem Sumlińskim też tworzył jakiś ruch obrony Polaków. Tutaj ludzie Janusza Korwin-Mikkego, kto jeszcze? Stanisław Żółtek. No jak my będziemy tacy rozdrobnieni, to to no, no, nie pomalujesz, tak? Mówiąc kolokwialnie. Nie pomalujemy.
Zgadzam się stuprocentowo, tutaj zgadzam się stuprocentowo, tylko że właśnie jak to posklejać.
Przecież
Może inaczej, jeszcze jedno pytanie o Konfederacji. Co takiego jak gdyby cię zniechęca najbardziej? I um, powiedz mi jeszcze jedną rzecz, czy, czy, czy to był plan? Czy to jest plan, czy to po prostu tak wypadło, że chłopaki zachłysnęli się władzą i pan Mentzen, kiedy został szefem Nowej Nadziei, tudzież y, wcześniej partii, y, którą, której przewodniczył Janusz Korwin-Mikke, po prostu no, poszedł jed, za jedną rzeczą, za, za tym, żeby jak najszybciej dorwać się, mówiąc brzydko, do koryta. Jak ty to odczytujesz? Dlaczego stało się tak, jak się stało?
No ja, ja myślę, z tego co wiem gdzieś tam w kuluarach, również bardzo polecam Państwu śledzić profil na, na portalu X Tony'ego China, który opublikował bardzo ciekawe materiały dowodowe, że tak powiem, bo tutaj pan Tony Chin zrobił taką pracę dziennikarza śledczego na temat pana Przemysława Wiplera, który tutaj jest głównym, głównym winowajcą tego wszystkiego. Teoria, chociaż no, w mojej opinii nie jest to teoria, tylko, tylko no, takie są fakty, jest taka, że to pan Przemysław Wipler wpompował w działalności pana Sławomira Mentzena olbrzymie pieniądze, dzięki czemu pan Sławomir Mentzen miał, mógł pójść z taką narracją sukcesu. Nie wiem, dlaczego pan Janusz Korwin-Mikke podjął decyzję, by oddać nową nadzieję Mentzenowi, ponieważ to pan Konrad Berkowicz był jego wychowankiem od najmłodszych lat w polityce, swoje pierwsze kroki stawiał właśnie przy, przy panu Januszu. No i na mój gust on był tutaj najbardziej wiarygodnym kandydatem. Partię prze, przejął Mentzen i stało się co stało. Z list zostały wyrzucone osoby naprawdę ideowe, takie jak Justyna Socha, takie jak Monika Pitoń, Sebastian Pitoń, pani Małgorzata Zych. Wiele osób, które pracowało w strukturach od samego początku Konfederacji, zostało po prostu wyrzucone, zmiecione po to, by na ich miejsca wstawić mencenowców, miernych, ale wiernych mencenowców, którzy, którym po prostu zależy na karierze, którym zależy na stołku, na władzy, na pieniądzach, ich to kręci. Teraz Konfederacja składa się, no kierownictwo Konfederacji to są właśnie takie osoby. Mamy Przemysława Wiplera, który mówi, że będzie wyłapywał antysemitów. Mamy panią Ewę Zajączkowską, która też pojawiła się znikąd, oczerniała kilkukrotnie pana prezesa Janusza Korwin-Mikkego. No i twierdzi, że polskie rolnictwo bez Unii nie istnieje. No to, to jest chyba dla polskich rolników jakaś potwarz w mojej opinii. No i mamy Sławomira Mentzena, który oczywiście w sercu bardzo chętnie poszedłby na front, ale nie może, bo jest posłem, ale jak przyznał w bardzo szerokim wywiadzie, nie pamiętam, czy to było u pana Stanowskiego, czy u Mazurka, on by zamknął granicę na wypadek, gdyby Polacy nie chcieli walczyć i chcieliby uciec z kraju przed, przed wojną, przed śmiercią. On by zamknął granicę. Także no, no co mnie może łączyć z tymi ludźmi? Krzysztof Bosak, który życzy Rosji wszystkiego najlepszego. Jeszcze do niedawna mówił tak rozsądnie o, o polityce wielowektorowej, o tym, że między państwami nie ma przyjaźni, tylko interesy. A teraz co? Kolejny fanatyk wygranej Ukrainy? No No ja jestem po prostu rozczarowana, a najbardziej tym, że ja naprawdę wspierałam tę partię odkąd, odkąd tylko powstała. Pomału, pomału zbieraliśmy coraz większe poparcie właśnie taką ewangelizacją polityczną, że tak powiem. Znaczy zbieraliśmy, ja nie byłam w partii, ja jako sympatyk gdzieś tam zawsze też mocno agitowałam. No i to było takie, taka, taka polityczna ewangelizacja, a nie mówienie tego, co ludzie chcą usłyszeć po to, by zdobyć poparcie. No, no w mojej opinii nie tędy droga, może tędy jest droga do stołka, ale nie do zmiany myślenia Polaków. No a chodzi przede wszystkim o zmianę myślenia Polaków. No i oczywiście kolejna sprawa podstawowa jest taka, że Konfederacja już mówi językiem systemu, już nie mamy bandy czworga, tylko bandy pięciorga, już, już nie ma mowy o, o wyjściu z Unii, jest mowa o właśnie reformowaniu Unii. Jak jest mowa o wojnie, to mamy za mało sprzętu, czyli jakby wchodzimy w to, tylko o, zadbajmy, żeby mieć więcej sprzętu. Też nas chcą wysłać na, na żebyśmy krwawili na polach Ukrainy, no, bez jaj. Konfederacja to jest yy, w mojej opinii po prostu została przejęta przez służby już na ten moment. To, że w ogóle powstała, to był wypadek przy pracy yy, służb. No i już naprawili swój błąd i tyle.
A czy nie tak, że przez służby, tylko po prostu, wiesz, no największym narkotykiem jest władza, jest yy, możliwość dorwania się do tak zwanego koryta, a że pan Mentzen zobaczył. I drugie pytanie przy tej okazji. Powiedz mi, co takiego jest, że ludzie wciąż wierzą PiSowi? No bo mm, to, że się nabrali na P O, to nie mieli młodzi ludzie, szczególnie którzy głosowali, nie pamiętali rządów Tuska przed PiSem i nie pamiętali tego, tej, tego państwa z dykty również. Ale coś takiego się stało, że ludzie nie chcą, yy, że wierzą jawnym kłamstwom wszystkim politykom Prawa i Sprawiedliwości, którzy teraz chodząc po mediach mainstreamowych mówią, że to nie oni podpisywali, że Morawiecki nie podpisywał <laughs> Zielonego Ładu, że to nie on, że to nie była jego ręka, po prostu łżą w, wiesz, prosto w twarz, a ludzie to kupują jak gdyby i wciąż te sondaże Prawa i Sprawiedliwości są bardzo, bardzo wysokie. Co ty na ten temat sądzisz?
Znaczy w mojej opinii to jest po pierwsze ignorancja, po drugie zaczadzenie Polaków. No nie jest tajemnicą, że media w Polsce to jest głównie kapitał amerykański, jeszcze jakiś niemiecki, żydowski, generalnie anglosasko-żydowski. My to, Polacy to wszystko czytają, to wszystkie główne media, telewizje, najbardziej popularne gazety, portale, no to, to, to nie jest polski kapitał, więc ludzie dostają takie, a nie inne informacje, które potem bezmyślnie powtarzają. Nie patrzą na owoce, bo nie wiem, nie chce im się, nie mają czasu. Co do PiS i P O, no PiS cały czas przedstawia się jako tutaj no, prawica, tak? Tylko że w tym wszystkim no, Konfederacja jeszcze, jeszcze ta Konfederacja nasza, to jest, to jest już ta za radykalna, za radykalna prawica to już faszyści, nie? To, to, to tak się mówiło o Konfederacji. No, teraz oni są częścią systemu, ale no, no, a z kolei PiS w opozycji do P O stawia się jako tutaj obrońca y, tradycyjnych wartości, jako ci, którzy nie chcą wpuścić emigrantów, jako ci, y, którzy są przeciwni propagandzie L G B T, aborcji. No ale drodzy Państwo, oni jedno mówią, a drugie robią. I niestety takie są fakty. Ja jestem, Piotrze, załamana, psychicznie cierpię, gdy uświadamiam sobie, jak bardzo moi rodacy są otumanieni.
Czyli? Czyli co? Czyli co? Że kupują to, co o czym powiedziałaś? Że po prostu kupują ten popis?
Kupują ten cały popis, kupują tę całą medialną
Że, że kupują tą, tą narrację pro, proukraińskości? I właśnie, bo tutaj też jest, jak myślisz, kiedy będziemy mieli ogromny problem z Ukraińcami? Bo on już jest, ale jeszcze nie ogromny. Zaraz się stanie.
No nie, nie wiem kiedy, trudno mi powiedzieć kiedy, no tam nie, nie mam żadnych tam wróżkowych zdolności, no ale problem jest, narasta, będzie narastał, ludziom już puszczają nerwy, no Ukraińców jest już w Polsce ponad trzy miliony. A faktem jest, że wojna na Ukrainie, Ukrainie to, to, to nie jest tak jak sytuacja w Gazie, gdzie cały obszar kraju jest codziennie bombardowani, mordowani są cywile po prostu z zimną krwią, po prostu w celu eksterminacji. No, wojna na Ukrainie obejmuje jakieś tam tereny, a cały zachód Ukrainy, przecież ludzie tam normalnie żyją, funkcjonują, chodzą na imprezy, Ukraińcy jeżdżą na Ukrainę na święta w odwiedziny do rodziny. No to chyba nie jest tak źle tam u nich, tak? Najwyższa pora wracać. Znaczy, jeszcze jedno powiem. Najwyższa pora wracać, bo my nie powinniśmy ich utrzymywać. Utrzymywanie, pomoc Ukraińcom już na tym etapie nie leży w interesie narodu polskiego i tyle. Ale w interesie narodu ukraińskiego też nie należy, nie, nie leży obrona własnej ojczyzny. To, to takie jest moje zdanie. Przecież w tej chwili Ukraińcy są przez swoich rządzących, skorumpowanych ludzi pod, pod obcymi wpływami, traktowani jak mięso armatnie. Starsi panowie, młodzi mężczyźni są wy, wyłapywani na, na ulicach, w tramwajach, siłą zaciągani na front, tak? No to, a, a czy jest o co ginąć? No przecież oni nie mają żadnych szans na wygraną. I dla mnie to, to cała ta gra jest pisana na, na, na wyludnienie Ukrainy ym, i przesiedlenie Ukraińców do Polski. Właśnie po to, by destabilizować ten region.
Dobrze, to powiedz w takim razie, wróćmy do wyborów. Tu się zgadzam, bo <laughs> nawet nie chcę z tą polemizować, bo się zgadzam. Zresztą to widać, już trudno, żeby inaczej to widzieć, co się dzieje od ponad dwóch lat na naszych oczach, chociaż Polacy wciąż tego nie widzą. No ale to zostawmy na chwilę. Powiedzmy, że wchodzisz do Europarlamentu. I co wtedy? Co byś, czym się byś zajmowała?
O, to jest takie pytanie, <laughs> na które zawsze trudno odpowiedzieć kandydatom, bo sam Janusz Korwin-Mikke mówił, że odpowiadając właśnie na takie pytanie jakiejś dziennikarce, mówi, proszę pani, ale to tam, tam się nic nie robi, tam myśli pani, że tam się da coś ugrać, pracować, <laughs> to w ogóle jedyne, co można robić, to narobić szumu. Tak. No jeszcze no, liczymy tutaj na prawicy, że być może w tych wyborach do Europarlamentu yy, utworzy się, przejdzie dużo uniosceptyków, o, i, i pojawi się jakaś może nowa narracja, ale, ale szczerze mówiąc, ja, ja Piotrek, kandyduję, bo pan Janusz mnie poprosił, żebym kandydowała. Ja nie wierzę, że tam się coś da, da ugrać. Z Unii trzeba po prostu wyjść i to jak najszybciej. Nie, nie, nie wierzę w żadne próby reformy, dogadywania się. Yy, nie. Najwyższa pora i im szybciej, tym lepiej. Polska powinna zapoczątkować ten nowy trend, bo proszę zobaczyć, Francja jak dłużej będzie w Unii, no to to będzie śmierć dla francuskiej gospodarki. Niemcy, no przecież wszystkie te strajki rolników, to co, wszystko, to co się zaczęło, to zaczęło się w Niemczech. Saksonia chce już autonomii. Przecież tam też jest dramat, wszyscy mają dosyć te, tego układu, w którym, który prowadzi do jednego wielkiego superpaństwa ze wspólnym prawem, wspólną armią. My chcemy wolności, my chcemy własnej kultury, własnych tradycji, własnego prawa. Europa miała być Europą wolnych narodów, a nie jakimś eurokołchozem, gdzie wszyscy jesteśmy niewolnikami pod dyktando, pod dyktando gdzieś tam wierchuszki, tak? A nie jest tajemnicą, że, że, że to głównie Niemcy. Więc odpowiadając na pytanie, ale jeśli się dostanę, to co ja tam zrobię? No co ja zrobię? Dymu narobię, żeby poszło na ten, na całe, na wszystkie media na świecie. Bo co tam można więcej zrobić? Grzegorz Braun jak odpalił gaśnicę w Korwin.
No właśnie o to chodzi. No fajnie by było, jakby był Korwin, jakbyś była ty, jakby był Braun i wielu innych, którzy by narobili tam dymu.
No jedyne, co my tak naprawdę możemy.
Bo, bo, bo inaczej, i, i sprawcze, możliwości sprawcze europosła w środku parlamentu są mniejsze niż poza parlamentem, bo dostaje na to duże fundusze i może robić, jeśli oczywiście ma ochotę i ma zgrany team i, i, i oczywiście chce coś zrobić, można zrobić poza parlamentem, bo wtedy ten Europarlament daje jeszcze na to pieniądze, więc myślę, że o to chodzi. No, dla wielu te pieniądze idą wiadomo na jakie cele, dla, do ich własnej kieszeni, ale jeśli ktoś rzeczywiście chciałby coś zrobić, no to jest możliwość, dlatego ten Europarlament jest taki, taki fajny.
No, także, także kwitując, drodzy Państwo, fakty są takie, że jedyne, co my możemy tam zrobić praktycznie, to narobić szumu i iść swoją narracją. Także tutaj mogę <laughs> tylko prosić o Państwa głosy i powiedzieć, że Janusz Korwin-Mikke, a, za, a zależy naszemu komitetowi mi, yy, najbardziej na tym, yy, żeby to właśnie pan prezes dostał się do Europarlamentu i żeby jego głos wybrzmiał, bo, bo to będzie jedyny głos yy, prawicy polskiej realnej, a nie malowanej w Europarlamencie. Yy, czy my tam <laughs> damy radę coś zrobić praktycznie? Nie sądzę, no drodzy Państwo, nie sądzę, tak to wygląda, niestety. Ale, ale, ale jeśli chcecie, żeby nasz prawicowy głos wolności wybrzmiał, szedł w świat, tak jak akcja gaśnicowa Grzegorza Brauna, no to głosujcie, głosujcie na Komitet Bezpartyjni Samorządowcy Normalna Polska w normalnej Europie.
No dobra, to na koniec oddaję Ci głos i powiedz, gdzie Cię znaleźć, dla kogo, kto, dla kogoś, kto będzie oglądał ten materiał, z którego okręgu startujesz, na którym miejscu na tej liście, o której już wspomniałeś. Bardzo proszę.
Ja startuję ponownie z okręgu krakowskiego, już tam zapuściłam korzenie <laughs> polityczne. Teraz jest to województwo małopolskie połączone z Świętokrzyskim. Okręg ma numer dziesięć, a ja mam numer pięć na liście numer trzy.
No dobrze, to spoglądajcie, głosujcie, jeśli uważacie, że warto. Ja dziękuję Ci za wywiad, dziękuję za rozmowę. Samuela Torkowska, Gwardia Korwina była moim Państwa gościem w połączeniu internetowym. Samuela, dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję za zaproszenie i pozdrawiam męża i mamę, bo zawsze mnie o to proszą.
Pozdrawiamy Twojego męża i Twoją mamę z całego serca. Wszystkiego dobrego. Kochani, ja dziękuję Wam za to, że jesteście, że wspieracie. Zachęcam do tego, by dalej wspierać. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia, byśmy mogli takie nagrania nagrywać. Potrzebna jest Wasza pomoc, a jeśli ktoś woli, żeby zrobić to szybciej, to można zawsze postawić nam kawę właśnie pod tym adresem. Znajdziecie go w opisie również. Zachęcam do tego bardzo, ale to bardzo mocno. Kochani, dziękuję Wam za to. Lajkujemy, udostępniamy, powielamy ten materiał, gdzie tylko się da. Subskrybujmy kanał i czy na BanBio, czy również na YouTubie. Zachęcam do tego gorąco. Podawajmy dalej. Niech się wieść niesie. Niech wieść o tym, że są jeszcze młodzi i politycznie na, pozytywnie nastawieni ludzie w tym kraju, którzy mają serce po prawej i nie boją się mówić tego, co myślą. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Do widzenia.